Kobieta mnie bije.
No, I'm mad at you because I love you.
Well, maybe that's the problem.
Poddaję się.
Damon! Are you crazy? Maybe a little.
Dajcie mi wszyscy święty spokój.
W związku z zaistniałą sytuacją, no, że znaleźliśmy się tutaj jako przedstawiciele dwóch płci, bądź co bądź, jako humanista chciałem zaproponować powrót <clears throat> do bardziej może tradycyjnej metody kontaktu między dwoma osobnikami odmiennej płci.
City's going up in flames and we ought to go down, down.